Nations officials have confirmed that Global Defense Initiative assault troops successfully attacked and destroyed the alleged Sarajevo headquarters of the Brotherhood of Nod.
No i do tego jeszcze końcowy filmik.
This ends a 3-day siege which saw GDI and Nod forces engaged in mortal combat. Eyewitnesses and survivors report that, although evenly matched, the GDI forces employed superior tactics and strategy, outmaneuvering Nod in what was termed an epic battle. Quoting from a written statement issued earlier today, UN Secretary of Defense Dr. Charles Olivetti praised the men and women of the UN-funded GDI, calling them, quote, tireless defenders of freedom and heroes to history, unquote. Although refusing to disclose specific totals, Dr. Olivetti confirmed reports that heavy casualties were sustained by both sides. Kane, the single-named charismatic Nod leader and self-proclaimed prophet, is among those missing and assumed dead.
Dziękuję, dziękuję.
Discovery and destruction of the Nod Command Center ends more than 3 years of continued escalating violence, sparked by that organization's international terrorist activities.
Bastardo. <laughs> Bastard.
World reaction has been mixed.
No cóż. Dziękuję wam wszystkim za uwagę w tej serii. Postaram się, wrzucę wam to zakończenie jako dodatek. Postaram się zamieścić dodatkowe misje z serii B w międzyczasie, jeżeli w jakimś tam najbliższym czasie czy późniejszym będę miał ochotę kontynuować dalsze losy. Tak, za jak bliżej nieokreślonym czasie rozegramy misję też Nod, a później przejdziemy do Red Alerta trójki. Natomiast zdecydowanie, zdecydowanie poświęcę się też troszeczkę innej serii, którą już od jakiegoś czasu nagrywam, a jest to kampania StarCrafta 1 w StarCrafcie 2, czyli po prostu mod Mass Recall do StarCrafta 2. Tak, i tam się spotkamy. No cóż, na razie dziękujemy i do usłyszenia w kolejnych misjach Command & Conquer Remastered Edition. Czy bawiliśmy się dobrze? Tak, miejscami tak, szczególnie później, jak już troszeczkę przyzwyczailiśmy się do tego rozstawiania jednostek, które bardziej <laughs> przypomina Dune 2 niż jakąkolwiek współczesną grę typu StarCrafta, tak? Natomiast miło czasem wrócić do tego i przekonać się, że to, co kiedyś nam się wydawało najlepsze, nie jest aż tak oczywiste w dzisiejszych czasach, tak? Było to zupełnie co innego, były to gry, które stawiały pierwsze kroki, gierki pionierskie, także każdego, kto kiedyś grał, zachęcam do takiego porównania, tak, żeby sobie to porównać, szczególnie jeżeli gierka trafi na przykład przykładowo na Steamie na wyprzedaży, tak, wtedy te 30 zł nie jest jakąś wygórowaną ceną, a można również się dobrze pobawić w multiplayerze, tak. No i zostanie nam kilka Misji do rozegrania jeszcze po odłamku odłamu B, tak? Tak, jak widzicie, Białoruś, Polska, Białystok, <laughs> Białystok, Białystok, dobra, że na pewno musiała być gruba misja. Ale co, dziękuję i wrzucę wam ten filmik dodatkowo. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych seriach, w kolejnych odcinkach. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, senn. A, i nie zapomnijcie o kciukach w górę, w dół, subskrypcjach, etc., etc. Zawsze to troszkę bardziej motywuje.